Hmm, cześć. Witaj w podcaście Pracowni Świadomości. Ja nazywam się Agata Czyżowska i dzisiaj zaproszę Cię do aktywacji energii żeńskiej w organizmie. A jeśli masz ochotę wesprzeć ten podcast, możesz postawić mi wirtualną kawę i link do tego działania znajdziesz w opisie odcinka. Możesz też zaproponować własny temat, więc zapraszam do komentarzy i do wiadomości. Jeśli chodzi o energię żeńską, yy, słowem wprowadzenia, jest to energia, która porusza się troszkę inaczej niż możemy być przyzwyczajeni załatwiać sprawy w ciągu dnia. Yy, Ta energia ma wszystkie te same możliwości, co energia męska, natomiast jej sposób poruszania się, aktywowania naszego ciała, naszego umysłu, przetwarzania rzeczywistości jest zupełnie inny. W tej energii nie chodzi nigdy o współzawodnictwo, nie chodzi tak dokładnie o osiąganie jakiegoś super konkretnego celu, ponieważ nie włączają się funkcje, które miałyby ten cel nadzorować. Jest to bardziej skupienie na podróży, na doświadczeniu, na doznawaniu i na otwarciu się na to, co spotyka nas po drodze. Jest też bardzo wyraźna świadomość celu, natomiast ten cel nie jest motorem napędowym w tym sensie określonych wyników, jest bardziej dążeniem i zauważeniem tego przepływu, który pcha nas jak pragnienie, klasyczne pragnienie, które porusza się przez nasz organizm. I ten cel zmienia się też, ponieważ każda kolejna warstwa pragnienia, każda kolejna warstwa energii, którą odkrywamy, kiedy jesteśmy otwarci, zmienia nam postrzeganie tego, co się dzieje. Na bieżąco pozwala kształtować i na bieżąco pozwala być receptywnym, e, otworzyć się na przyjmowanie, na zmiany, na transformację, na uplastycznienie i lekkość tego procesu, nawet jeżeli stykamy się z intensywnymi naprężeniami, nawet jeżeli e, ten proces wymaga od nas e, przechodzenia między dużymi amplitudami doznań. Te duże amplitudy doznań zaczynają być postrzegane z perspektywy energii żeńskiej jak coś doświadczalnie Namacalnie bliskiego, wewnętrznego. Coś, czego nie musimy się bać, nie musimy przed tym uciekać. Co więcej, witamy to w naszej przestrzeni, w naszym ciele, w naszym umyśle. Witamy energię transformacji, przepływu i otwarcia się na to, co nosimy w sobie, by wydobyć to na nasz materialny, wspólny świat. W tym sensie ta energia pozwala nam połączyć się z magią stwarzania, um, która swoją pewność gruntuje w samym byciu w procesie, czyli wytrzymaniu y, tych naprężeń i tych jakości, które dopiero wydobywają się z nas w trakcie, kiedy e, jesteśmy obecni wewnątrz siebie. E, Często energia żeńska jest postrzegana jako żywioł, na przykład wody. Natomiast energia żeńska w naszym organizmie uruchamia bardzo różne substancje, jest w stanie w nas aktywować przeróżne stany świadomości i dobrze jest nie ograniczać się ani do płci, ani do genderu, ani do typowo fizycznych wyznaczników tego, gdzie nasza granica ekspresji i używania obydwu energii, które polaryzują ze sobą, i jest to kwintesencja zdrowia, stoją na straży tego zdrowia. Więc jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię do otwarcia się na energię żeńską i użyjemy do tego klasycznych afirmacji, które życzę, aby Tobie, mi i nam wszystkim otworzyły się jak najgłębiej na wszystkich warstwach naszych wielowymiarowych systemów energetycznych. Więc do dzieła. Ach. Zacznijmy od dwóch, trzech oddechów w swoim tempie. Mogą to być oddechy ognia, oddechy bardzo głębokie, oddechy ulgi, bądź dowolne inne oddechy, na jakie masz ochotę. Może to być po prostu śmiech.
Jestem i otwieram się na swoje bycie. Jestem dokładnie tym, czym w danym momencie czuję, że jestem. Otwieram się na siebie coraz głębiej. Czuję siebie w każdą stronę. Czuję siebie wewnątrz, czuję siebie przede mną, czuję siebie za mną. Jestem ze sobą. Po bokach. Czuję się pod stopami i czuję się nad własną głową. Czuję się w centrum. Czuję swój przepływ. Otwieram się na zmiany. Otwieram się na to, co się we mnie pojawia. Otwieram się na to, co chce przeze mnie wydobyć się na świat. Osuwam się, opadam, moszczę się wygodnie w swoim ciele. Odchylam się do tyłu. Otwieram swoje serce. Rozluźniam ramiona. Mam luźną szczękę. Otwieram swoją klatkę piersiową. Naprężam i rozluźniam swoje mięśnie. Całe moje ciało tętni życiem. Całe moje ciało jest otwarte na nowe doświadczenia. Moje emocje płyną swobodnie, docierają do mnie, przynoszą mi informacje, dają mi życiodajną siłę. Moje myśli płyną swobodnie, przesuwają się w moim umyśle. Otwieram swoje życie na wszystko, czego nie rozumiem. Pozwalam sobie dać czas i zrozumieć wszystko w swoim, moim czasie. Daję sobie pozwolenie na robienie wszystkiego. Szukam swojej ochoty do robienia rzeczy. Tropię siebie we własnym ciele.
Odkrywam siebie z każdym dniem głębiej. Z każdym dniem sięgam po nowe doznania. Mam apetyt na przeżywanie życia. Mam apetyt na wyciąganie rąk i chwytanie tego, co mi się podoba. Czuję w sobie ochotę na smakowanie doznań. Czuję, jak moje ciało otwiera się na wszystko, na co mam ochotę. Czuję swoją siłę i zdrowie. Wyraźnie dociera do mnie każde doznanie. Ufam sobie. Wierzę w siebie. Pokładam w sobie nadzieję. Czuję się częścią czegoś większego. Czuję, że jestem we właściwym miejscu. Pozwalam wiedzy budować się we mnie swobodnie. Pozwalam moim uczuciom odnajdywać ich właściwe miejsce, sens i cel. Dopuszczam do siebie wszystko, co dla mnie najlepsze. Odsuwam się swobodnie od rzeczy, przedmiotów, okoliczności, wydarzeń i osób, które chcę ominąć w życiu. Rozpoznaję mądrość i miłość stworzenia. Chylę głowę przed tym, co dla mnie święte. Rozpoznaję własne wartości. Czuję, jak podążam za tym, co dla mnie ważne każdego dnia. Czuję i rozpoznaję moje pragnienia. Pozwalam swoim pragnieniom się spełniać w każdy możliwy, dobry sposób.
Codziennie zachwycam się swoim życiem. Codziennie chcę go więcej i więcej. Codziennie budzi mnie apetyt i kładzie do snu satysfakcja. Dziękuję Ci za Twoją obecność i za tę wspólną podróż. I do usłyszenia w przyszłym tygodniu.